W ostatnią niedzielę na ponad dwie godziny hol Wałbrzyskiego Dworca Miasto zmienił się w muzyczną salę prób. Kilkunastu gitarzystów, od nastolatków po osoby grające na gitarze od dziesięcioleci, doskonaliło swój warsztat pod okiem znakomitego gitarzysty, kompozytora i pedagoga Marka Waszczyńskiego. Przez cały kwiecień wraz z Leszkiem Cichońskim prowadzili takie zajęcia w wybranych miastach Polski przed próbą bicia gitarowego rekordu Guinnessa.
Nazwaliśmy to kiedyś gitarowym desantem. Jest to przygotowanie do bicia rekordu w graniu na gitarze. Na rynku we Wrocławiu, impreza z jedenastoletnią tradycją. Będziemy grać w tym roku po raz jedenasty utwór Jimi Hendrixa Hey Joe i próbować pobić swój własny rekord z roku dwa tysiące dwunastego, kiedy to zagrało nas na wrocławskim rynku siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt jeden osób. Będziemy ćwiczyć oczywiście hymn festiwalu, czyli utwór Hey Joe, a będziemy też ćwiczyć utwór um, tradycyjny, ale znany z wykonania zespołu The Animals, House of the Rising Sun. Będziemy ćwiczyć zapewne Red House Blues Jimi Hendrixa, spróbujemy ugryźć Smoke on the Water Deep Purple. A, y, momencik, co jeszcze? Wlatuje mi z głowy. Kiedy byłem małym chłopcem Breakoutów.
Jak co roku tysiące gitarzystów z całej Polski, ale także zagranicznych gości spotka się pierwszego maja na wrocławskim rynku, by wspólnie zagrać utwór Jimiego Hendrixa Hey Joe i próbować pobić rekord w liczbie uczestników. Jednak Marek Waszczyński uważa, że od rekordu ważniejsze jest spotkanie i dobra zabawa.
O wiele piękniejszy i radośniejszy dla mnie, prowadzącego zajęcia i pewnie dla organizatorów, dla Leszka Cichońskiego jest sam proces. Ale to jest popularyzowanie grania na gitarze, jest to, jest to przekazywanie ludziom pasji i energii, która się z tym wiąże i, i na tym jesteśmy skupieni.
Do tegorocznego gitarowego desantu włączyła się kolej, udostępniając dworce we Wrocławiu, Krakowie, Warszawie, Katowicach, Gdańsku, Łodzi, Brzegu, Poznaniu i Wałbrzychu. Jest to jeden ze sposobów na otwarcie przestrzeni dworcowej na kulturę.
Jak typowaliśmy dworce, braliśmy pod uwagę to, że były w miarę blisko Wrocławia, aczkolwiek nie tylko. No, chcieliśmy, żeby ożywić te przestrzenie dworcowe trochę, bo dworce są fajną przestrzenią na wydarzenia kulturalne. Dlaczego akurat Wałbrzych akurat tak wybraliśmy w tym roku i nie było tutaj jakiejś takiej, że tak powiem, decydującej, decydującego elementu. Natomiast to, co chcemy robić, to, co robimy w całej Polsce, to otwieramy dworce na kulturę. I właśnie desant gitarowy jest jednym z takich działań kulturalnych, które pozwalają ożywić dworce i pokazać je trochę z innej strony. Czyli nie tylko podróżujemy koleją, ale również czasem spotykamy się na dworcu, czyli dworzec jest takim miejscem spotkań.